Ściągam sobie. Bree? Co tu się dzieje?
Słuchaj, Scott wrzucił już swoją apkę. To gra, nazywa się Zapychacze Dziur. Mówię ci, szaleństwo! Rozwalasz złe cukierasy i ratujesz świat.
Przepraszam, cukierasy nie są złe, tylko niedocenione. Co? Kto by w ogóle grał w takie bzdurne coś?
Po reakcji wnosząc wszyscy.
Słuchajcie! Mam dla was skanowanie na śniadanie. Skanujecie sobie co tylko chcecie i apka powie wam dokładnie, z czego to coś jest zbudowane. E? Ten długopis składa się w 30% z tuszu, w 64% z polimeru i w 6% z metalu. I co wy na to? To jest dopiero odlot. Uwaga, zapychacze wszystkich dziur! Właśnie dodałem nowy poziom. Za mną proszę, zapraszam w alejkę lizaczków! <laughs> Ej, ja nie rozumiem.
No, a skąd miałbyś rozumieć? Ci ludzie, jakby ci to powiedzieć, potrafią się bawić.
Ale skanowanie struktury przedmiotów to też zabawa. No jasne, masz rację. Pip. Ej, patrzcie, całe 100% frajera!
Droga pani, stoi pani w rzece. Nie, nie tak. Pani, w rzece pani stoi. Stoi w rzece pani.
I jak myślisz? Poczułaś, że stoisz w rzece?
Aż 76 razy. Słonko, poradzisz sobie. To tylko jedno zdanie.
<gasps> Jedno, ale za to najważniejsze. Beze mnie nigdy nie znajdzie tej rzeki. To najkulminacyjniejszy punkt całego drugiego aktu, rozumiesz?
Dzień doberek.
Kotek, cześć! Nie zapomnij, jutro przedstawienie.
Do widzenia.
Nawet nie próbuj!
Oj, weź, nie żartuj. Chyba powinniśmy mu trochę wybić z głowy to całe aktorstwo.
No, kochani, skupcie się, bo będę robił wrażenie. Mam nową apkę, nazywa się Glebo Alarm. Podaje dokładny typ skały i gleby, na której sobie akurat stoisz i okres, z którego pochodzi. Chcecie spróbować?
Tak mi przykro.
Ojej, kolacja, zapomniałam gotować.
Muszę udawać, że interesuje mnie jakieś tam przedstawienie.
Pomożesz mi przećwiczyć rolę?
I popsuć sobie całe jutrzejsze wrażenie? <laughs> Nigdy w życiu.
Pani stoi w tej rzece!
O nie.
Pani, przecież pani w rzece stoi!
Mamuśku?
O nie, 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 nie mamuśkuj mi tutaj. Synek, dzwonili ze szkoły, że strzeliłeś do WF-isty z jakiejś latającej kuli. Ile razy cię prosiłam, nie zabieramy gadżetów do szkoły?
Wiesz, no tak prawdę mówiąc, to ja ich tam nie zabrałem.
Czyli mam rozumieć, że same za tobą przyszły?
Dokładnie, to po sprawie.
Jeszcze nie skończyłam.
Nie, nie, proszę, nie, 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 nie!
To są te twoje latające kule?
Mamo, proszę cię, natychmiast się odsuń.
O kochany, nie będziesz mi mówił, co mam robić. Będę sobie stać gdzie tylko mam oko.
Mama!
Jestem pod wrażeniem. Nareszcie ktoś w tym domu wymyślił jakieś przydatne coś.